Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak rozkładać liczbę na czynniki pierwsze. Zapraszam serdecznie do oglądania. Na początku wyjaśnimy sobie, czym tak właściwie jest liczba pierwsza i można powiedzieć, że liczba pierwsza to taka liczba, która posiada dokładnie dwa dzielniki, jedynkę i samą siebie. Trzeba sobie zadać takie pytanie, czy jeden jest liczbą pierwszą i odpowiem Wam, że nie. Dlaczego nią nie jest? Bo posiada tylko jeden dzielnik. Dzieli się tylko przez samą siebie, czyli przez jeden. I pierwszą liczbą pierwszą, pierwszą liczbą pierwszą, która przychodzi nam do głowy, jest liczba dwa. Ponieważ liczba dwa dzieli się przez dwa i przez jeden. Ma dokładnie dwa dzielniki. Tak samo będzie w przypadku trójki. Trójka dzieli się też tylko przez dwie liczby, przez jedynkę i przez samą siebie. Czy czwórka będzie liczbą pierwszą? No wydaje mi się, że nie, ponieważ czwórka dzieli się przez jeden, przez cztery, ale dzieli się także przez dwa, czyli liczba cztery nie jest liczbą pierwszą, tylko jest już liczbą złożoną. Z kolei piątka już będzie liczbą pierwszą i siódemka też, bo szóstkę z tego samego powodu trzeba wykluczyć, co czwóreczkę. osiem i dziewięć, dziesięć to nie są liczby pierwsze. Następną jest jedenaście i potem jest trzynaście. czternaście też nie może być pierwsza, ponieważ ma cztery dzielniki, jedynkę, dwójkę, siódemkę i czternastkę. I ostatnią liczbą pierwszą, którą sobie tutaj zapiszemy, jest siedemnastka. Wiadomo, tych liczb pierwszych jest zdecydowanie więcej, ponieważ następna była, byłaby dziewiętnastka, potem dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć i tak dalej, i tak dalej. A teraz pokażę Wam, na czym polega rozkład liczby na czynniki pierwsze. Czym są czynniki? Czynniki są elementami, które występują w mnożeniu. Na przykład liczba, zaczniemy od takiej malutkiej, liczba sześć może być zapisana w takiej postaci jak dwa razy trzy. Jest zapisana w postaci iloczynu dwóch liczb pierwszych. Tak się złożyło. Ale nie zawsze ten rozkład będzie taki łatwy. Przykładowo możemy sobie wziąć liczbę osiem. I teraz tak, liczba osiem to jest tak naprawdę iloczyn trzech dwójek, dwa razy dwa i razy dwa. I pamiętajcie o tym, że kiedy rozkładacie na czynniki pierwsze, to te czynniki muszą być liczbami pierwszymi. I teraz tak, wykorzystamy sobie takie coś, że liczbę osiem zapiszemy sobie w takiej krótszej postaci, bo tutaj mamy dwa razy dwa razy dwa, a my sobie to skrócimy i zapiszemy sobie jako dwa do potęgi trzeciej. Następną liczbą, jaką sobie tutaj rozłożymy, to będzie liczba osiemnaście. I trzeba tak rozkładać, żeby właśnie w iloczynie były same liczby pierwsze, czyli te, które macie tutaj wymienione w tym zbiorze powyżej. I zaczniemy sobie od dwójki i mamy dwa.
Jak to tutaj rozłożyć? Możecie sobie zrobić coś takiego. Możecie sobie rozłożyć jako dwa razy dziewięć, ale nie jest to rozkład na liczby pierwsze, na czynniki pierwsze. Więc sobie tutaj wrzucimy dwa razy trzy i razy trzy. Dziewiątkę sobie zastąpiłam jako trzy razy trzy. I teraz sobie zapiszemy troszeczkę krócej ten rozkład. Zapiszemy sobie to jako dwa razy trzy do potęgi drugiej. I to będzie tutaj wszystko. Chciałabym Wam pokazać metodę, w jaki sposób rozkładać może większe liczby na czynniki pierwsze. I tutaj mamy takie następujące liczby trzydzieści i siedemdziesiąt dwa. Ja już te liczby sobie pozwoliłam zapisać i zrobimy tutaj coś takiego. Poprowadzimy sobie taką kreseczkę w przypadku trzydziestu. Pokażę Wam zaraz po co. Po prawej stronie będziemy zapisywać, przez ile możemy tę liczbę podzielić. Oczywiście dzielimy tylko przez liczby pierwsze. I trzydzieści dzieli się od dwóch. I moja metoda jest taka. Zawsze zaczynamy od najmniejszej liczby pierwszej, przez którą możemy podzielić. I trzydzieści na pewno dzieli się przez dwa. I jak podzielimy przez dwa, to otrzymamy piętnaście. No to patrzymy, piętnaście podzielić na dwa to już nie bardzo, ponieważ piętnaście jest liczbą nieparzystą. Ale piętnaście jest podzielne przez trzy, więc sobie przez trzy podzielimy. piętnaście podzielić na trzy daje nam pięć. I pięć po podzieleniu przez pięć, bo możemy tylko przez pięć podzielić, daje nam jeden. Kiedy kończy się rozkład? Rozkład się kończy wtedy, kiedy tutaj pojawia, pojawia się jedyneczka. I zapiszemy sobie liczbę trzydzieści jako iloczyn liczb pierwszych, czyli w formie tego rozkładu. Zatem mamy dwa razy trzy i razy pięć. I koniec rozkładu po wszystkim. Przechodzimy sobie teraz do liczby siedemdziesiąt dwa. Poprowadzimy sobie ponownie tę kreseczkę, tak samo jak w przypadku trzydziestki, tak będziecie robić zawsze. Przypominam, po prawej stronie rozpisujemy, przez co dzielimy. siedemdziesiąt dwa jest liczbą parzystą, więc na pewno damy radę podzielić to przez dwa. Super. I jedziemy. Tutaj mamy siedemdziesiąt dwa podzielić na dwa, to nam daje trzydzieści sześć. Patrzymy dalej, trzydzieści sześć jest też liczbą parzystą, zatem dzielimy przez dwa. I trzydzieści sześć podzielić na dwa daje nam osiemnaście. osiemnaście też podzielimy na dwa. No to próbujemy. I dziewięć dzielimy przez ile? Nie przez dziewięć. Dlaczego? Bo liczba dziewięć nie jest pierwsza. My szukamy liczb pierwszych. Przez dwa nie podzielimy, ale przez trzy to już na pewno sobie poradzimy. I dziewięć podzielić przez trzy to jest trzy. I trzy po podzieleniu przez trzy daje nam jeden. Tutaj się skończył rozkład. I teraz rozłożymy sobie siedemdziesiąt dwa tutaj na ten iloczyn liczb pierwszych i zaczniemy może od dwójek. Tutaj mamy dwa razy dwa razy dwa, mamy trzy dwójeczki i razy trzy i razy trzy, coś takiego. I teraz zapiszemy sobie krócej.
Te dwójeczki połączymy sobie jako potęgę liczby dwa, czyli mamy dwa do potęgi trzeciej i trójki zrobimy dokładnie to samo. Zatem trzy razy trzy to jest inaczej trzy do potęgi drugiej. Przejdziemy sobie do kolejnych przykładów. Pierwszym z nich jest sto osiem, a drugim sto osiemdziesiąt cztery. Zaczynamy sobie od sto osiem i widzimy, że sto osiem jest liczbą parzystą. Zatem będziemy dzielić przez dwa. Pamiętajcie, dzielicie tylko przez liczby pierwsze. sto osiem podzielić na dwa daje nam już pięćdziesiąt cztery. Widzimy kontynuację, że jest to liczba parzysta. Dzielimy na dwa i daje nam to dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem już na dwa nie damy rady podzielić, ale damy radę podzielić na trzy. I dwadzieścia siedem podzielić na trzy daje nam dziewięć. I dziewięć dzielimy też na trzy. Mamy trzy. I tutaj już myślę, historia jest już dla Was dobrze znana. I rozpiszemy sobie sto osiem. Tylko my zrobimy sobie już coś takiego, że my sobie pozliczamy, ile tutaj mamy dwójeczek. Tu jest jedna, tutaj jest druga. I zapiszemy sobie to jako dwa do potęgi drugiej. I następnie sobie rozpiszemy trójeczki. Jedna trójeczka, druga i trzecia. Więc zapiszemy sobie to jako trzy do potęgi trzeciej. Po prostu zapiszemy sobie od razu krócej. Bierzemy sobie tutaj sto osiemdziesiąt cztery i zaczynamy od dzielenia przez dwa. Mamy coś takiego. sto osiemdziesiąt cztery podzielić na dwa daje nam dziewięćdziesiąt dwa. Mamy coś takiego. Następnie znowu możemy podzielić przez dwa, bo to jest liczba parzysta. dziewięćdziesiąt dwa podzielić na dwa daje nam czterdzieści sześć. czterdzieści sześć. Jest to rzecz jasna liczba parzysta, więc dzielimy przez dwa i otrzymujemy tutaj coś takiego jak dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy nie dzieli się przez dwa, nie dzieli się przez trzy, nie dzieli się przez pięć, przez siedem, przez dziewięć, nie przez dziewięć, tylko przez jedenaście i okazuje się, że jest to liczba pierwsza, więc dzielimy od razu przez dwadzieścia trzy i otrzymujemy jeden. Teraz tak, trzeba rozpisać sobie tę liczbę. Tutaj mamy sto osiemdziesiąt cztery i zaczynamy od tych małych liczb. Mamy jedną dwójeczkę, drugą i trzecią. Zatem możecie to sobie zapisać na razie jako dwa razy dwa razy dwa. Tutaj sobie tym razem rozpiszemy. Jeżeli ten poprzedni przykład mógł sprawić trudności, to tutaj zobaczycie, co ja zrobiłam. I dwa razy dwa razy dwa to jest inaczej dwa do potęgi trzeciej. I zapisujemy sobie razy dwadzieścia trzy. Przejdziemy sobie do dwóch ostatnich przykładów. To są takie dosyć duże liczby, bo czterysta dwadzieścia i pięćset siedemdziesiąt sześć. czterysta dwadzieścia zaczynamy od dzielenia, rzecz jasna, przez dwa, bo jest to liczba parzysta. I jak podzielimy przez dwa, to otrzymamy dwieście dziesięć. dwieście dziesięć próbujemy, dzielimy przez dwa i mamy sto pięć. I powiem tak, tutaj już się rzuca w oczy, że możecie od razu podzielić przez pięć.
Ale ja bym wolała utrzymać porządek, żebyśmy sobie dzielili rosnąco. Dzieliliśmy przez dwa, to sprawdzimy, czy się podzieli przez trzy. Jeżeli dodacie sobie cyferki w liczbie sto pięć, to co się okazuje? Że ich suma wynosi sześć, a liczba sześć jest podzielna przez trzy. Zatem wykorzystamy sobie cechę podzielności przez trzy i podzielimy sobie to przez trzy. No sto pięć podzielić przez trzy to daje nam trzydzieści pięć. I trzydzieści pięć już nie podzielicie przez trzy, nie podzielicie przez cztery, to już w ogóle nie wolno, ponieważ nie jest to liczba pierwsza, ale przez pięć dacie radę. I mamy siedem. I siedem już możemy tylko podzielić przez siedem i daje nam to po prostu jeden. Mamy koniec rozkładu. Rozpiszemy sobie czterysta dwadzieścia i czterysta dwadzieścia to jest inaczej. dwa razy dwa razy trzy razy pięć razy siedem. Tutaj tak fajnie się to ułożyło. I co w związku z tym? No w związku z tym sobie zapiszemy to jako dwa do potęgi trzeciej, dwa nie do trzeciej, tylko dwa do drugiej. Mamy dwie dwójki, razy trzy i razy pięć i razy siedem. Tutaj już jest koniec rozkładu. Został nam ostatni przykład. pięćset siedemdziesiąt sześć, taka dosyć duża liczba, ale myślę, że pójdzie nam świetnie. Znowu mamy liczbę parzystą, więc dzielimy przez dwa. pięćset siedemdziesiąt sześć podzielić na dwa to będzie dwieście osiemdziesiąt osiem. I dwieście osiemdziesiąt osiem możemy podzielić przez dwa. Następnie otrzymujemy sto czterdzieści cztery, też próbujemy, dzielimy przez dwa. siedemdziesiąt cztery na dwa to siedemdziesiąt dwa i liczba siedemdziesiąt dwa będzie się często przewijała w Waszych rozkładach. Dzielimy znowu przez dwa, mamy trzydzieści sześć, dzielimy przez dwa. trzydzieści sześć podzielić na dwa to jest osiemnaście. Czuję, że będzie potrzeba przedłużenia tego słupeczka. Sobie zrobimy w ten sposób. osiemnaście dzielimy na dwa, otrzymujemy dziewięć. Już nie podzielicie na dwa, to podzielimy na trzy. I mamy dziewięć podzielić na trzy to trzy i dzielimy znowu przez trzy, aż w końcu otrzymujemy jeden i mamy koniec rozkładu. Zatem pięćset siedemdziesiąt sześć no, będzie wyglądało troszeczkę masakrycznie, ale wcale takie złe nie będzie. I policzymy sobie, ile mamy dwójek. Jedna dwójka, druga, trzecia, czwarta, piąta i szósta. Zatem to będzie iloczyn samych dwójek, czyli dwa razy dwa razy dwa razy dwa razy dwa razy dwa. Ale my sobie zapiszemy to od razu krócej, bo wierzę, że już to umiemy zrobić. I mamy dwa do potęgi szóstej razy trzy do potęgi trzeciej. I to był ostatni przykład z tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobało i przede wszystkim, że rozumiecie, na czym polega rozkład liczby na czynniki pierwsze, że rozpisujemy sobie słupeczek i dzielimy przez dwa, przez trzy, przez pięć, przez siedem i tak dalej, i tak dalej. Zatem dzielimy tylko przez liczby pierwsze. Zachęcam Was gorąco do zostawienia łapki w górę, do subskrypcji kanału, a także do śledzenia moich tutaj profili na portalach społecznościowych. A ja Was pozdrawiam gorąco i życzę wszystkiego dobrego. Do miłego zobaczenia w kolejnym materiale.